Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na rozkład miesięczny na luty dwa tysiące dwudziesty drugi dla Koziorożca. Rozkład dla Was będzie wzbogacony o jakieś elementy astrologiczne, które dla Was przygotowałam, a sam rozkład będzie dotyczył Was kontra świat. To, co Wy czujecie, jakie macie plany i czuje, co czujecie, oraz to, co daje Wam świat, te czynniki zewnętrzne. Koziorożec. Koziorożec, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Wy i Wasza sytuacja, to, co daje Wam świat, rozwój sytuacji, wynik. Mhm. Drogie koziorożce, Wy wewnętrznie myślicie yy, o zrealizowaniu jakiegoś planu, ale jesteście dopiero na samym początku tego planu. Coś się w Was narodziło. To jest taka energia, yy, jakby myślicie o nowym projekcie. Yy, Jest to związane oczywiście ze strefą materialną, albo myślicie po prostu, gdzie tu można jeszcze dorobić. To jest, to jest takie, takie myślenie. Natomiast to, co daje Wam świat, to yy, on Wam nie daje na razie takiej możliwości yy, jakby pełnego rozwoju, bo, bo, bo ta karta mówi o takim umiarkowaniu. To jest, to jest karta, która zdecydowanie mówi, że to nie są jeszcze dobre okoliczności i dobre czasy, żeby, żeby podejmować jakieś rzeczy. To są, to jest, ten luty jest dla Was czasem, gdzie Wy musicie no, troszeczkę spokojniej przejść ten okres, nabrać jakiejś takiej skromności, chociaż wydaje mi się, że tutaj w tym aspekcie będzie to bardziej dotyczyło takiego umiejętności podejmowania właściwych wyborów, to znaczy nie łapcie się wszystkiego, to są takie okoliczności. Natomiast w Was rodzi się jakaś myśl, która mówi, żebyście jakiś nowy krok na tej płaszczyźnie materialnej dokonali.
To, co w was siedzi, to jest jakieś takie poczucie albo spełnionej miłości, albo dobrego układu partnerskiego. Chociaż ja mam tutaj przeczucia, że to dotyczy waszego partnera. Wy jesteście wewnętrznie albo szukacie kogoś i albo ten ktoś już się gdzieś pojawił w waszych myślach i to jest naprawdę uczucie, które może rozkwitnąć. Kojarzy mi się z tego rozkładu rocznego, który dla was zrobiłam, że wy mieliście chyba, wy mieliście chyba takie taką sytuację rozkwitu miłości. Um, dziwiłam się wtedy, że, że koziorożce będą, otworzą się na miłość. I wy tutaj e, albo ten przekaz trafił bardzo do kogoś z was mm, i wy wewnętrznie poczuliście tą radość z tego, że może e, przyjdzie czas na zakochanie. E, albo w tym momencie zakocha-, albo czujecie, czujecie już ten, ten, ten moment takiego, takiej miłości, jakiegoś takiego poczucia wdzięczności za, za kogoś, kto w waszym życiu się pojawił. Natomiast to jest takie wewnętrzne wasze poczucie, że, mm, że jest bardzo miło, że jest rozkwit tych uczuć i tutaj też jest istotne, że obydwoje, czyli zarówno wy, drogie koziorożce, jak i ta druga osoba, czujecie to samo. Więc jest spójność w tych uczuciach. To, co wam daje świat, to daje wam taką... Wy macie się cieszyć z tego doświadczenia. I co jest piękne, to wy na tej płaszczyźnie e, relacji pomiędzy światem zewnętrznym a waszymi przeczuciami to jest takie, że powinniście się cieszyć e, i z, z tych uczuć, bo wygląda na to, że wy, świat wam daje możliwości rozkwitu, doświadczania tej radości i pasji. Wy powinniście z niej korzystać po prostu, bo to, co czujecie wewnątrz, manifestuje się też w waszym świecie zewnętrznym, czyli te okoliczności, które, które będzie, w których się znajdziecie, będą sprzyjały rozwojowi tej miłości, tego partnerstwa. Natomiast jak to się rozwinie, to wygląda na to, że wy będziecie mieli, że tak powiem, pomysł taki twórczy na na, na właśnie rozpoczęcie tej drogi. Dla mnie, drogie koziorożce, to jest miesiąc, w którym wy będziecie działać, ale na płaszczyźnie uczuciowej. To i nawet to, że macie w głowie jakiś pomysł zarobkowania i być może możecie, chcecie, chcecie, chcecie gdzieś, gdzieś zarobić, to jednak w waszym układzie e, aż trzy, mm, trzy kielichy, macie trzy karty z dworu kielichów i to będzie skupienie się takie bardziej na uczuciach. Myślę, że y, będziecie chcieli rozpocząć tą podróż uczuciową, na tym się skupicie najbardziej, natomiast okoliczności, jeszcze taki wynik tej sytuacji, to myślę, że świat wam daje y, sygnał, żebyście zakotwiczyli się w tej sytuacji, żebyście trochę zawiśli, nie popędzając niczego i rozkoszując się tym, co wam los daje. Bo w tej sytuacji, kiedy te karty wyglądają na takie bardzo mocno uczuciowe, to, to zawieszenie tego wisielca wskazuje na to, że, że mm, ja nie odczytuję jej na pewno w sposób negatywny, tylko mam takie wrażenie, że chodzi o to, żebyście po prostu mm, na chwilę i na jakiś czas, przynajmniej w tym lutym, po prostu rozkoszowali się tą, tym życiem uczuciowym, żebyście zainwestowali w to czas, żebyście z innej perspektywy na to spojrzeli, żebyście po prostu wykorzystali ten czas na, na wspólne, wspólne rozmowy, na rozwijanie tego uczucia, na zaangażowanie się być może w to uczucie, bo niezależnie od tego, czy już macie partnera, czy go poszukujecie lub dopiero go poznaliście, to po prostu wykorzystajcie ten czas na tą relację, na jakieś rozmowy, na spędzanie wspólnego czasu. Bo to, co łączy wasz świat zewnętrzny z tymi waszymi, waszą sytuacją taką wewnętrzną, no to macie tutaj Królowę Kielichów. I tak Królowa Kielichów łączy, łącząc te światy, mówi o tym, żebyście po prostu mm, cieszyli się głębią tego, co w tym miesiącu was czeka. Po prostu uczucia. To jest chyba taki najważniejszy element w tym miesiącu uczucia. I zdecydowanie wyka- wykażcie się zaangażowaniem, bo na pewno możecie z tego skorzystać. Być może też wasze pomysły jakieś na jakieś wspólne przedsięwzięcie, na zrobienie czegoś wspólnie, może wam przynieść korzystny wynik, taki, taki, który gdzieś się w was narodzi. Być może to nie chodzi o to, żebyście gdzieś wyjeżdżali i właśnie działali na zewnątrz, bo ta energia nie, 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 ona nie będzie się manifestowała w taki sposób. To jest bardziej tak, spędźcie czas w domu, zróbcie coś razem na jakichś bardzo prozaicznych zajęciach, które właśnie sprawią wam najwięcej radości.
No bardzo fajnie, koziorożce. Bardzo fajnie, koziorożce. Luty się dla Was zapowiada uczuciowo. A jeśli chodzi o jakieś astrologiczne elementy, to mm, u Was jest tak troszeczkę, yy, mam wrażenie, różnie. Bo generalnie najlepszy okres dla Was to jest właśnie yy, już od pierwszego stycznia do szóstego marca, bo wtedy macie Wenus w swoim znaku. No i to jest planeta y, miłości, takiej y, bliskości, takich uczuć y, i możecie wykorzystać po prostu. Natomiast do dwudziestego dziewiątego stycznia, do dwudziestego dziewiątego stycznia ona jest w retrogradacji. Więc jeszcze ten moment styczniowy to jest takie troszeczkę wyziębienie uczuć. Może wskazywać na to, że bardziej będziecie spoglądać w głąb siebie i być może wykażecie się jakąś jeszcze nieufnością w stosunku do tego partnera, ale my tu robiliśmy już rozkład na luty, więc już po dwudziestym dziewiątym stycznia yy, już ta Wenus będzie w ruchu prostym, więc wasze uczucia po prostu rozkwitną. Yy. Co jest jeszcze interesujące, to to, że będziecie mieć Merkurego również w swoim znaku do czternastego lutego, czyli do połowy miesiąca. Więc to też będzie taki element, że będziecie się, to co będziecie chcieli komuś przekazać, to w jaki sposób będziecie prowadzić rozmowy, e, będziecie po prostu umieli przekazać to, co myślicie. Chociaż tak jak mówię, no, koziorożec jest względnie um, taki statyczny i powściągliwy w, w wyrażaniu um, tego, co chce. No to zależy też od okoliczności czy dziedziny. Natomiast jeżeli chodzi o uczucia, to zazwyczaj bywa powściągliwy. Natomiast wy będziecie mieli łatwość w tym okresie w wyrażaniu tego, co myślicie. Jeden okres taki istotny również to jest ten od dwudziestego czwartego stycznia do szóstego marca. To jeżeli chodzi o takie sprawy zawodowe albo mm, powiedziałabym y, działanie, takie twórcze działanie, działanie, które wymaga waszej energii, to będzie Mars w waszym znaku do szóstego, do szóstego właśnie marca. I wtedy, jeżeli chodzi o wasze twórcze działanie, o taką energię, która wymaga od was zaangażowania, no to po prostu działajcie na troszeczkę zwolnionym tempie, bardziej przemyślcie, co musi być zrobione, nie działajcie, nie działajcie pochopnie albo agresywnie, no bo, bo, bo wydaje mi się, że pochopne działanie dla was to, to nie to, raczej bardziej, żeby to nie było agresywne albo żeby nie dało się odczuć jako agresywne. Reszta, mm, Reszta, że tak powiem, jeżeli chodzi o najlepsze, najlepsze dni, to, to potem będzie kwiecień, ale to już sobie porozmawiamy w następnych miesiącach. Jeżeli chodzi o Waszą radę od kart anielskich, Koziorożec, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. To też jest przesłanie, tak jak w poprzednim znaku, żebyście, mm, żeby uzyskać taką pozytywną energię od wszechświata i żeby ta opieka e, mm, mogła się zmanifestować, to to jest takie myślenie e, o jakby nowym miejscu albo zmia- zmianie w, w miejscu waszego zamieszkania. Bo ona też, ta karta mówi o tym, że to będzie dobry ruch, jeżeli na przykład zmienicie miejsce zamieszkania albo, e, albo pracę, że wtedy rozkwitnie was nowa energia. Być może to jest związane z tym jakimś wewnętrznym waszym poczuciem, że coś musicie zrobić albo gdzieś musicie dorobić, e, że to będzie dobry, e, dobry ruch po prostu. Być może jeszcze nie w lutym, ale gdzieś już ta opieka sił wyższych w tym aspekcie nowego przedsięwzięcia u Was jest, więc weźcie to pod uwagę. I jeszcze jedna karta dla Was rada. Koziorożec, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Ten przekaz dla Was jest taki, że Wy czujecie, że macie po prostu związane skrzydła w tym momencie. Chociaż może to jest związane e, jakby z, z tą Wenus w ruchu wstecznym. Być może to jest związane z, z, z tym elementem, natomiast to jest w, tylko w waszej głowie, że wy nie możecie dokonać w tym momencie jakiegoś ruchu. Wy możecie się wyswobodzić, e, zmieniając tok myślenia. I tu też być może ta karta z, z rozkładu umiarkowania, która mówiła o tym, żebyście spojrzeli na coś z innej perspektywy, jak również karta Wisielca, która też jakby sugeruje zmianę sposobu myślenia również, to ta karta potwierdza, żebyście z, jakby znaleźli czas na to, żeby zmienić to, co było dla was oczywiste, a teraz już nie jest. Że wy możecie wyswobodzić się z tego, z tego myślenia, nabrać nowej perspektywy i to was uwolni. I to sprawi, że, że rozwiniecie dopiero skrzydła, jak uwolnicie się od tej myśli.
No, bardzo fajny przekaz. Życzę Wam tego wszystkiego, drogie koziorożce, żebyście skorzystali z tej energii uczuciowej w lutym. Wykorzystali ten czas na przemyślenia i na takie spojrzenie na sprawy z innej perspektywy i zdecydowanie rozkoszowali się uczuciami. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.